Ktoś miłowany tu przyjdzie i dobre obejmą nas ręce i będą nasze uśmiechy srebrnym błękitem dziecięce.
Wszystko się ku nam przybliży i w zachwyceniu ukaże dawno zgubione radości, imiona nasze i twarze.
Gwiazdy melodią zaszumią, struny się dźwiękiem rozprzędą, będziemy sami dźwiękami i tą błękitną kolendą.
Cześć wam, co jesteście tacy smutni? Przecież dziś dzień radosny. Za kilka godzin będziemy przeżywać Wigilię Bożego Narodzenia.
Cześć! Właśnie przed chwilą pokłóciłam się z rodzicami. Zupełnie mnie nie rozumieją.
U mnie też nie najlepiej. Jakoś tak zupełnie nie mogę się z nimi dogadać.
Nie rozumiem, co się z tymi rodzicami dzieje.
Pomyślcie, a może to z nami jest coś nie tak?
Jezu, przestań, czemu tak marudzisz? Przecież my jesteśmy tacy super. Tyle robimy, tyle pomagamy, a oni wiecznie czegoś od nas chcą. W ogóle nas nie doceniają. Boże, mam tego dosyć.
Haha, ale samokrytyka, zupełnie jej brak.
Tak naprawdę chodzi o to, że oni zupełnie nie mają dla nas czasu. Biegają, ciągle pracują, chcą, żeby było dla nas lepiej, ale nie rozumią, że lepiej znaczy być więcej czasu z nami.
Pamiętam, jak byłam w pierwszej klasie podstawówki. Rodzice starali się być ze mną zawsze, na występach, wspólnych spotkaniach. Teraz jest trochę inaczej.
Ale wy marudzicie. Naszej winy w tym też jest sporo. Często warczymy na rodziców i nie chcemy, żeby nam obciachu robili.
Chyba jednak coś z nami nie tak.
Chciałbym wrócić do tych lat dziecięcych, kiedy wierzyłem w świętego Mikołaja.
Jak to wierzyłeś? Przecież on jest, z nieba nam pomaga.
Oj, tak, tak, ale myślałem, że można go tu na ziemi przyłapać na gorącym uczynku.
To był piękny czas.
Jejku, Anka, pamiętasz, jak co roku oczekiwałyśmy tego świętego Mikołaja i przynosił nam prezenty? Ty zawsze wcześniej zasypiałaś.
Tak.
Ale zaraz, zaraz. Przecież my nie o Mikołaju, tylko o Jezusie mamy mówić.
No faktycznie, to właśnie na Jezusa z radością czekamy.
Teraz wiele się zmieniło. Nie jest tak radośnie. Wiele niepotrzebnych słów.
Oj, nie marudź już tak. Trochę mniej w nas dziecka, trochę bardziej pyskaci jesteśmy i wydaje nam się, że pozjadaliśmy wszystkie rozumy, prawda?
O, moi rodzice byliby szczęśliwi, gdyby to usłyszeli.
Jezu, może by ktoś przemówił ludzkim głosem?
O nie, zaraz ci przywalę!
Ej, jak wy się zachowujecie? Jak dzieci.
Przecież mamy stać się dziećmi.
Sama, sama kazałaś nam się przebrać za anioły.
Tak, ale powód był inny. Chciałam, żebyśmy prześpiewali pastorałki, które by przygotowały dorosłych, młodzież i dzieci na przyjście Bożej Dzieciny.
Pomyślcie, ze śpiewem wyruszymy do dzieci, a wraz z nimi do dorosłych.
Ponoć dzieci mogą dużo więcej zdziałać w sercach dorosłych, a my możemy im pomóc, spełnić uczynki miłości, do których w tym roku, roku miłosierdzia, jesteśmy szczególnie zachęcani.
Jaki mądrala, nie mogę już go słuchać.
To nie słuchaj.
Małpa.
No nie, oni znowu zaczynają. Co za dzieci.
Nie tak prosto stać się dzieckiem.
Proszę, zacznijmy już grać, bo czas leci, a my musimy pójść do tych, którzy zapędzeni wśród codziennych obowiązków zapominają o tym, co najważniejsze.
To może zaczniemy utworem Pierwsza Gwiazda.
Super, to świetny pomysł.
Tak, doskonałe przesłanie. Bardzo ją lubię.
Okej, to zaczynamy.
Błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas.
Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas.
Niech błyśnie gwiazda pierwsza, by do spotkania wszystkim nam powód dać.
Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilkę dzieckiem się stać.
Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa.
Dlaczego droga prosta zakrętów tyle ostrych ma?
Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat.
Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat.
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew, niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc.
Gdy błyśnie gwiazda pierwsza, przygasną setki wtórnych gwiazd.
Ten krzyk cokolwiek śmieszny i jaskot ulic wielkich miast.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by to, co ważne, ważnym mogło się stać.
Mogło się
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, niech błyśnie nam jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Chwała na wysokości,
Dziecięcy słychać śpiew, niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę tę świętą noc.